Czas do żłobka. To jest trudny czas, zwłaszcza dla rodzica, bo jakby trudno nam się z pociechą rozstać, czy jemu tam będzie dobrze, czy opieka będzie odpowiednia i w ogóle będzie mamusia tęsknić i dziecko będzie tęsknić. Trzeba to wszystko przeżyć, to jest jakby kolejny etap w życiu, ale trzeba dziecko przygotować do tego etapu. Dziecko zazwyczaj potrzebuje jeszcze pieluszek. Teraz Mommy Mouse wyszło z propozycją pakietów 3 lub 5 sztukowych. Czyli taki pakiecik składa się z 3 lub 5, tak jak mówię, sztuk AIO, z takiego worka na pieluchy, gdzie po prostu mieścimy, pakujemy wszystko, zapinamy i razem z dzieckiem zanosimy do żłobka, oraz woreczka kulowego, który będzie nam służył do tego, żeby pieluszkę zużytą pani w żłobku nam do tego woreczka zapakowała i przekazała do wymiany. Każdy z zestawów, bez względu na to, czy pięciosztukowy, zawiera właśnie w swoim składzie taki worek kosmetyczkę. To jest worek kulowy, czyli nieprzemakalny. Zamknie nam wszystkie zapachy i wilgoć w środku. Zapinany na zameczek z możliwością przypięcia no w zasadzie do wózka na spacerze, czy też gdzieś tam w szafeczce dziecka w żłobku, gdzie zostawiamy. Tak jak było pokazane wcześniej, pieluszki tutaj pakujemy, bez względu na to, jaki zestaw, czy to będzie zestaw w jednym wzorze i kolorze, czy to będzie zestaw łączony, bo jest taka możliwość. Po wejściu na naszą stronę można zauważyć, że jak zakupujemy zestaw 3 czy 5 sztukowych, jest możliwość wyboru i opcja wyboru wzoru i koloru, więc po zakupieniu na przykład 3 sztuk, czyli wybraniu małego zestawu AIO, taki zestawik otrzymujemy w kosmetyczce, w tak zwanym worku na pieluchy i tam je pakujemy i przygotowujemy każdego dnia dla naszej pociechy. Dołączamy do tego worek na zużyte pieluszki. Woreczek jest dołączany do zestawu gratis. Dołączamy taki woreczek, wszystko zapięte estetycznie oddajemy razem z naszą pociechą Do żłobka. Woreczek dodatkowy zabezpieczy nam przed zabrudzeniem na przykład czystych sztuk, które by nam tam ewentualnie zostały. Zamknie zapach, zamknie wilgoć, także to jest też bardzo przydatna rzecz i tak wyposażonego maluszka swobodnie możemy zaprowadzić do żłobka i mieć ten komfort psychiczny, że wszystko będzie ok do momentu, kiedy po tego maluszka wrócimy i odbierzemy z powrotem do domu.